Módlmy się za osoby niepełnosprawne, bezdomne, chore i cierpiące, aby Duch Pocieszyciel, Duch mocy przeniknął ich serca i natchnął ludzkie, by im okazał prawdziwą Chrystusową przyjaźń. Ciebie prosimy.
Nasz Pan Jezus Chrystus oddał za nas życie. Prosimy Cię, Ojcze, abyśmy nauczyli się za naszych przyjaciół oddawać swe życie. Ciebie prosimy.
Prosimy Cię, Ojcze, abyśmy mogli pojąć, że ekumenizm wymaga nawrócenia i odnowy myślenia, abyśmy modlitwą i świadectwem życia mogli ukazać, iż spotykając braci z innych kościołów, prawdziwie dzielili ich bóle i cierpienia, podając swoją przyjacielską dłoń. Ciebie prosimy.
Dziękujemy Ci, Boże, za nasze władze państwowe i samorządowe, obecne i przyszłe, i prosimy Cię, Ojcze, abyś obdarzył im łaską Ducha Świętego, aby mogli być czuli na Twój głos i służyć wiernie naszemu narodowi.
Módlmy się za Stowarzyszenie Chleb i Światło, Otwarta Dłoń, Kres, Ocalenie, Stowarzyszenia na rzecz osób niepełnosprawnych i bezdomnych, aby cieszyły się błogosławieństwem u Boga i ludzi. Ciebie prosimy.
Módlmy się za parafię polsko-katolicką w Horodle, aby mogła wiernie służyć Bogu i ludziom. Ciebie prosimy.
Módlmy się za nas samych, abyśmy uwierzyli, iż bariery, które pomiędzy sobą wznieśli ludzie, można w mocy Bożej pokonać. Ciebie prosimy.
Módlmy się w intencji świętej pamięci księdza infułata Bogusława Wołyńskiego. Módlmy się w intencji wszystkich zmarłych z rodziny Serce dla Serc, aby Pan Bóg dał im niebo i wielkie szczęście. Ciebie o to prosimy.
Módlmy się. Boże Ojcze wszelkiego miłosierdzia, Tobie powierzamy swe życie, gdyż wierzymy, że Tobie zależy na nas. Tobie chwała i moc na wieki wieków. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi, który dzięki Tobie do przyniesienia stał się dla nas chlebem życia. Przez to misterium Bożego wina Boże udział w Chrystusa, który przyjął nasze człowieczeństwo. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem ziemnego krzewu i która Tobą Tobie przynosimy, które stał się dla nas chlebem duchowym. Umyj, Panie, i oczyść mnie z grzechów moich.
Błogosław Jezu drogi, tym, co serce Twe kochają, niechaj skarbem cenny drogi, na wiek wieków posiadają. Za Twe łaski dziękujemy, co nam serce Twoje dało, w dłoni serca Ci niesiemy, by je serce Twe kochało. W dłoni serca Ci niesiemy, by je serce Twe kochało.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę. Boże, Twoja wola kieruje wszystkimi chwilami naszego życia. Przyjmij modlitwy i dary, które składamy, aby wyprosić Twoje miłosierdzie. Przemień naszą obawę w radosne dziękczynienie. Przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to jest, abyśmy Tobie, Ojcze miłosierny, składali dziękczynienie. Tyś nam dał swego Syna Jezusa Chrystusa, naszego Odkupiciela, brata i przyjaciela. W Nim objawiłeś swoją miłość wobec maluczkich i ubogich, wobec chorych i odrzucanych przez ludzi. Chrystus nie zamyka się nigdy na potrzeby i cierpienia braci. On życiem i słowem ogłosił światu, że Ty, Boże, jesteś Ojcem Świętym i troszczysz się o wszystkie swoje dzieci. Za te znaki Twojej dobroci wychwalamy Cię i błogosławimy i zjednoczeni z aniołami i świętymi śpiewamy hymn Twojej chwały, nieustannie wołając.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Wysławiamy Cię, Ojcze Święty. Ty nas zawsze podtrzymujesz w doczesnym pielgrzymowaniu, a zwłaszcza w tej godzinie, w której Jezus Chrystus, Twój Syn, gromadzi nas na świętej wieczerzy. On podobnie jak niegdyś uczniom w Emaus wyjaśnia nam dziś Pismo Święte i na ołtarzu łamie dla nas chleb. On to w noc przed swoją męką podczas wieczerzy wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie wziął kielich z winem, dzięki składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
Obchodząc pamiątkę naszego pojednania, głosimy, Ojcze, dzieło Twojej miłości. Ty sprawiłeś, że Jezus Chrystus, Twój Syn, przez mękę i krzyż wszedł do chwały zmartwychwstania. Ty Go wezwałeś, aby zasiadł po Twojej prawicy jako nieśmiertelny Król wieków i Pan całego wszechświata. Wejrzyj, Ojcze Święty, na tę ofiarę. Jest nią Chrystus, który w swoim ciele i swojej krwi wydaje się za nas i swoją ofiarą otwiera nam drogę do Ciebie. Boże, Ojcze miłosierdzia, daj nam Ducha Świętego, Ducha miłości, Ducha Twojego Syna.
Umacniaj w jedności wszystkich wezwanych do Twojego stołu, naszych biskupów, kapłanów, diakonów i cały lud chrześcijański. Niech promieniują w świecie radością i ufnością, niech postępują w wierze i w nadziei.
Pamiętaj także o naszych braciach i siostrach, którzy odeszli z tego świata w pokoju z Chrystusem, i o wszystkich zmarłych, których wiarę jedynie Ty znałeś. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości i pełni życia w zmartwychwstaniu. Spraw, aby nasz Kościół odnowił się w świetle Ewangelii, umocnij więź jedności między wiernymi i kapłanami, między kapłanami z naszym biskupem Wiktorem, między biskupami. W świecie rozdartym niezgodą, niech Twój Kościół jaśnieje jako znak przyszłej jedności i pokoju. Daj także nam na końcu ziemskiego pielgrzymowania dojść do wiecznego życia, gdzie nas oczekujesz, zjednoczeni z Najświętszą Dziewicą Maryją, z apostołami męczennikami i wszystkimi świętymi. Wychwalamy Ciebie, Chrystusie, Twoim Synu i naszym Panu.